Alex Thorne to człowiek, który nie potrafi usiedzieć w miejscu. Ma w sobie coś z romantyka dawnych wypraw, tego rodzaju pasję, która nie pozwala mu zasnąć, dopóki nie odkryje prawdy. Dorastał z książkami przygodowymi w jednej ręce, a starą mapą w drugiej. Już jako dziecko fascynowały go ruiny, zapomniane języki i opowieści o zaginionych cywilizacjach. To nie przypadek, że jego życiem stało się szukanie odpowiedzi tam, gdzie inni dawno zrezygnowali. Wysoki, o nieco potarganych włosach, z wiecznie przykurzonymi butami i błyskiem w oku. Zawsze nosi ze sobą mały notes, w którym zapisuje wszystko. Od myśli filozoficznych po drobne detale znalezione w terenie. Jest analityczny, ale zarazem intuicyjny. To połączenie sprawia, że często dostrzega to, czego inni nie zauważają. Choć bywa uparty, potrafi słuchać. Ma dar zjednywania sobie ludzi. Może to przez jego szczerość, a może przez ten specyficzny rodzaj melancholii, który unosi się wokół niego, gdy zbyt długo wpatruje się w horyzont. Relacje. Doktor Lena Hartman to dla niego autorytet i przyjaciel. Szanuje jej precyzję i naukową dyscyplinę, choć czasem ich podejścia się ścierają. Leila Ashanti jest dla niego jak żywa encyklopedia mitów. Zafascynowany jej wiedzą, często prosi ją o interpretację symboli, które sam jedynie przeczuwa. Noah Reis wnosi do zespołu chaos i błysk geniuszu. Ich przyjaźń to mieszanka śmiechu i spięć, ale ostatecznie ufają sobie bezgranicznie. Selen Voss. Cóż, Alex czuje, że jej przeszłość skrywa coś, czego nie potrafi do końca nazwać. Fascynuje go i jednocześnie niepokoi. Ciekawostka. Zanim jeszcze został archeologiem, Alex studiował filozofię i był bliski zostania pisarzem. Często mówi, że każda wyprawa to po prostu opowieść. Trzeba tylko umieć ją odczytać.